Jo, hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Casanova i w tym filmiku pokażę wam, jak szybko i tanio zrobić S B C o Informa osiemdziesiąt cztery plus. Także przejdźmy do wyzwania. Wchodzimy w zakładkę Live. No i szukamy wymienę rozbudowa T O T osiemdziesiąt cztery plus. Jak widzicie, ja już zrobiłem. Możemy, możecie sobie z, zgapić składzik i odbierzmy paczkę. Także przejdźmy do sklepu, no i otwórzmy paczkę. Liczę na coś dobrego, ale niestety jest to Samu Castillejo osiemdziesiąt pięć, który jest warty w okolicach piętnastu tysięcy, także tragedia. Także dzięki za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, no i widzimy się kolejnym razem. Siema.